Dwie polskie drużyny w ćwierćfinale Ligi Konferencji. Co za historia! Legia Warszawa po raz pierwszy od dwudziestu dziewięciu lat awansowała do ćwierćfinału europejskich pucharów, odrabiając straty z Molde. Nie przegrała w trzech ostatnich meczach w kraju, straciła tylko jednego gola, a w czterech z pięciu domowych spotkań w Europie zachowała czyste konto. Teraz czeka ją prawdziwy gigant – Chelsea. The Blues wygrali wszystkie mecze w tej edycji i celują w swój pierwszy półfinał od triumfu w Lidze Mistrzów w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Uwaga na Enzo Fernandesza, trafia na wyjazdach, a w Legii Morishita gole w trzech z czterech ostatnich meczów. A co z Jagiellonią? Jej debiut w europejskich pucharach to czysta bajka. Mają już ćwierćfinał i starcie z Realem Betis. Jaga potrafi zaskoczyć. W trzech z czterech ostatnich meczów zdobyła dokładnie trzy gole, a Afimico Pululu to lider strzelców Ligi Konferencji. Betis, drugi faworyt bukmacherów, nie przegrał od ośmiu spotkań i właśnie zremisował z Barceloną. Ale uwaga, nigdy nie zagrali w półfinale europejskich pucharów. Czy Legia i Jagiellonia napiszą nowy rozdział w historii polskiego futbolu? Zostaw suba i napisz w komentarzu, która z naszych drużyn ma większe szanse na półfinał.